No cześć, cześć, witajcie, witam was w kolejnym odcinku na kanale Pet Simulator 99 i słuchajcie, ponieważ dostaliśmy nowe leaksy, nowe wycieki, nowe przecieki dotyczące nowego update'u, który miejmy nadzieję wyjdzie już w sobotę, bo w sumie dalej nie wiemy, kiedy ten update będzie, jednakże prawdopodobnie, jeżeli nie było go w tamtą sobotę, a wszyscy myśleli, że będzie, no to raczej będzie już tą sobotę, bo już naprawdę długo update'u nie było i wygląda na to, jakby Big Games miał już praktycznie wszystko przygotowane na ten update. Ale słuchajcie, bo dostaliśmy nowe leaksy, które są naprawdę ciekawe. A co dokładnie dodali, co dokładnie Big Games nam pokazało? A pokazało nam mastery. Mastery i ulepszone teleporty. Tak, to są nowe leaksy, poza tymi, które pokazałem na shorcie, bo jak nie wiecie, zrobiłem shorta z wyciekami jakiś tydzień temu i od tego czasu nie pojawiło się dużo nowych wycieków, praktycznie w ogóle poza tymi, co pokażę dzisiaj. No i jeszcze zostało ogłoszone, że będą enchanty poziom 8, więc będzie enchant 8 i to na pewno będzie dużo kosztować. Jednakże tak, poza tym to właśnie zostanie dodane mastery i ulepszone teleporty, więc już wam pokazuję zdjęcie, ale jeszcze to. Dla tych, co nie wiedzą, co to jest Mastery. Mastery to jest takie coś, co było w Pet Simulator X i działa to tak, że na przykład mamy na przykład Egg Mastery i wbijamy poziomy w tym Mastery za otwieranie jajek. Jak wbijemy któryś tam poziom, to mamy potem więcej bonusów i jak tam wymaksujemy, tam bijemy chyba 99 level, to po prostu, przynajmniej tak było w Pet Simulator Xie, będziemy mogli trafić na przykład złote pety ze zwykłego jajka. Więc nie będziecie musieli kupować Game Passa, więc to jest mega fajne było dla graczy free to play, a teraz no zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ok, więc pierwsze zdjęcie, które możecie zauważyć, jest to Mastery, w którym póki co widzimy tylko 4, 5 opcji. Jest to Breakables Mastery, tutaj jest pewnie Enchant, potki, jajka i nie wiem, czyżby to był merchanty, jakby to byłby sklep. Jeżeli tak, no to ciekawie, bo ciekawi mnie, co to będzie dawać za bonusy. Nie wiem, tańsze ceny, może jakieś lepsze rzeczy w sklepie, no ciekawie, ciekawie. Póki co możemy zauważyć tylko Breakables Mastery. No i tutaj sami możecie zauważyć, jest tutaj naprawdę dużo poziomów, jak na przykład od 70, potem 2,80, 2,9, 3,90 levele, co daje Better Loot, Flag Duration, Golden Breakables. I za level 99 Respawn 3 i sami możecie zauważyć, na dole i na górze pisze więcej, czyli tych poziomów chyba jest naprawdę bardzo dużo, więc ciekawie, ciekawie, no póki co widzimy tylko właśnie Breakables Mastery. Nie wiem, jak to będzie działać z innymi rzeczami, ale możemy zauważyć, że tych poziomów jest znacznie więcej niż jak było w Pet Simulator Xie. I pytanie jest jedno, czy będzie tylko 5 opcji Mastery, będzie ich więcej, bo póki co widzimy tylko 5, ale mam nadzieję, że więcej tego dodadzą, bo tutaj jest naprawdę dużo rzeczy, z których można by było Mastery ogarnąć. Ok, kolejną rzeczą, jaką możecie zauważyć, są to nowe teleporty, które może na pierwszy rzut oka nie różnią się niczym, ale po lewo i na górze możecie zauważyć nowe opcje. Po lewo raczej obstawiam, że będą to po prostu szybkie teleporty na spawn, na Tech World, czyli do rakiety i na Trading Plaza. Na górze możecie zauważyć no te rzeczy, co się po prostu na mapie wyświetlają, jak jakieś, nie wiem, gifty, czy teleporty, czy sklep, merchanty. Więc prawdopodobnie, kto wie, może po prostu jak naciśniemy sobie na przykład merchant, to pokażą nam się tylko krainy z merchantem. Kto wie, jednakże no na pewno fajne, fajne urozmaicenie, bo czasami naprawdę długo sobie szukam, żeby się tepnąć na jedno miejsce, które chcę, więc tak będzie można sobie szybko na przykład odebrać, nie wiem, gemy, jakieś darmowe nagrody, bo będziesz od razu wiedział, gdzie się tepnąć i szybko, sprawnie, fajnie. Więc całkiem fajnie i myślę, że takie urozmaicenie jak najbardziej na propsie. I ostatni jeszcze taki mały leak, tak będą się prezentować enchanty na poziomie 8. No chyba, że to jest fake, ale raczej nie, bo na Pet Simulatorze 99 leaks na Twitterze raczej zwykle dobre leaki wypuszczali, więc no tak się będą prezentować nowe enchanty. Ok, ale jeszcze zanim skończymy, oczywiście musi być konkurs, więc słuchajcie, zanim powiem, albo nie, w sumie już powiem, dzisiaj będzie konkurs na jeden koktajl, więc jeżeli chcecie zdobyć taki koktajl, napiszcie hasło Mastery, swój nick z Robloxa, zostawcie łapkę i suba. I oczywiście pamiętajcie, żeby napisać ten nick z Robloxa, ten gdzie jest małpa, bo jeżeli macie ten, to muszę mieć ten, gdzie jest ta małpa, żebym mógł wam po prostu wysłać w mailboxie. Ale słuchajcie, jeszcze zanim to, zwycięzca poprzedniego konkursu teraz wam się wyświetla, więc gratulacje. 250 tysięcy gemów ląduje, słuchaj, do ciebie, więc powiem ci tak, gratulacje, wygrałeś konkurs. Więc polecam napisać, bo dosłownie jeden komentarz, łapka w górę, subskrypcja oczywiście. No i tak oto możecie zdobyć sobie darmowe gemy. Więc gratulacje. No i to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Trzymajcie się, możecie też bić na Discorda i zapraszam na streamy, które w większości są o godzinie 18. W weekendy, no teraz mam ferie, więc jest częściej, chociaż od następnego tygodnia nie będę miał jak wrzucać, bo wyjeżdżam. Ale póki co jeszcze jest. Więc trzymajcie się, papa i cześć, siema.